Czujesz ostatnio niewytłumaczalne zmęczenie, które nie pochodzi z ciała, ale z głębi duszy? To może być znak, że przechodzisz przez coś znacznie głębszego. Być może ostatnio czujesz się bardziej zmęczony bez wyraźnego powodu. Nie chodzi o zwykłe zmęczenie fizyczne, ale o wyczerpanie, które rodzi się w duszy, jakby cała twoja istota przechodziła reorganizację. A może samotność nie jest już tylko okolicznością, a stała się niezbędnym schronieniem. Stałeś się bardziej wrażliwy, bardziej intuicyjny, bardziej świadomy. Czujesz rzeczy, których inni nie zauważają. Wpływają na ciebie gęste atmosfery, puste rozmowy, pozbawione duszy rutyny. Wśród tego wszystkiego pojawia się dziwne uczucie bycia między światami. Jakbyś wciąż tu żył, ale coś w tobie już nie do końca należało do tego miejsca. To, czego nikt ci nie mówi, to, że wzniesienie duchowe to nie tylko światło, pokój i uniesienie. To także chaos, nieporządek, odprogramowanie. To etap, w którym wszystko, co stare, rozpada się, aby to, co nowe, mogło wyłonić się z duszy. Przebudzenie nie jest komfortowe, jest konieczne. Wzniesienie to wewnętrzna podróż, która transformuje od najgłębszych podstaw. Nie chodzi o unoszenie się wśród chmur, ale o świadome przechodzenie przez cienie i powstawanie na nowo z jaśniejszym celem i bardziej autentycznym światłem. Dlatego dzisiaj chcę Ci wyjawić coś istotnego. Podzielę się z Tobą 6 potężnymi efektami, które potwierdzają, że przechodzisz autentyczne wzniesienie duchowe. To nie są typowe symptomy, o których czytałeś w mediach społecznościowych. To efekty mało omawiane, subtelne, ale głęboko prawdziwe. Efekty, których doświadcza wiele dusz i które oznaczają początek nowego poziomu świadomości. I uwierz mi, efekt numer 6 jest najbardziej transformujący. To punkt bez powrotu. Pojawia się tuż przed tym, jak masz dokonać kwantowego skoku w swojej świadomości. Zostań więc ze mną do końca. Nie jesteś sam. To, czego doświadczasz, ma cel i dzisiaj zrozumiemy to razem. Przez długi czas wmawiano nam, że wzniesienie duchowe jest czymś eterycznym, niemal magicznym, że polega na osiąganiu wzniosłych stanów, gdzie wszystko jest pokojem, miłością i harmonią. Ale to nie do końca prawda, a przynajmniej nie to dzieje się na początku. Prawdziwe wzniesienie nie przypomina latania. Przypomina raczej demontaż. Czuje się, jakby twoja stara tożsamość rozpadała się na twoich oczach, jakby elementy tego, kim myślałeś, że jesteś, zaczęły pękać, aby ustąpić miejsca czemuś, czego jeszcze nie potrafisz nazwać. Ale wiesz, że jest bardziej prawdziwe. Duchowe wzniesienie to nie ucieczka od świata. To nie zamykanie się w bańce medytacji i odłączenia. Wręcz przeciwnie, to wejście głębiej w siebie i stamtąd rozpoczęcie transformacji swojego życia, relacji, energii, celu. To nauka życia w teraźniejszości ze świadomością, nawet jeśli boli.
To spojrzenie prosto w swoją ciemność i przestanie uciekać. Wzniesienie nie usuwa twoich cieni, uczy cię je integrować. Nie eliminuje twoich emocji, uczy cię je rozumieć. Nie eliminuje chaosu, przekształca go w ścieżkę. Twoje ciało wie to przed tobą, dlatego są dni, kiedy czujesz się wyczerpany bez zewnętrznej przyczyny. Dlatego źle śpisz lub masz intensywne sny. Twój system energetyczny uwalnia gęstość, a twój umysł rekonfiguruje się. Zmieniasz sposób postrzegania świata, twoja wrażliwość się wyostrza i zaczynasz kwestionować wszystko, co wcześniej przyjmowałeś za pewnik. To nie jest wygodne, ale jest prawdziwe i konieczne. Wzniesienie jest jak głębokie oczyszczenie duszy, nie odbywa się w ciszy, odbywa się z wewnętrznymi wstrząsami. Wielu się boi, gdy zaczynają to wszystko czuć. Zastanawiają się, czy coś jest nie tak, czy stają się zbyt wrażliwi, zbyt emocjonalni, zbyt inni. Ale oto prawda. Jeśli czujesz się dziwnie, inaczej lub nie na miejscu, nie upadasz, wznosisz się. Zostawiasz za sobą wersje siebie, które były potrzebne do przetrwania, ale które już nie służą do rozkwitu. Dlatego dzisiaj, bardziej niż kiedykolwiek, musisz wiedzieć, że nie jesteś sam w tym procesie. Nie jesteś jedynym, który przechodzi tę niewidzialną transformację. Wielu budzi się w tym samym czasie, a ty jesteś częścią tego przebudzenia. To, co nadchodzi, nie będzie łatwe, ale będzie święte, bo przypominasz sobie, kim jesteś, a to zmienia wszystko. Jednym z pierwszych efektów, których doświadczysz w prawdziwym procesie wzniesienia duchowego, jest ten. Percepcja czasu zaczyna się zmieniać. Nie symbolicznie, lecz dosłownie. Są dni, kiedy 5 minut wydaje się wiecznością i inne, kiedy tydzień umyka ci między palcami jak jedno westchnienie. Czas, jaki znałeś, przestaje być linią prostą. Zaczyna zachowywać się jak coś elastycznego, giętkiego, zmiennego i na początku może to być dezorientujące. Możesz robić coś zwyczajnego, iść, pisać, po prostu oddychać. I nagle poczuć, że spędziłeś tam godziny, chociaż zegar mówi, że to były tylko chwile. Lub odwrotnie, wchodzisz w stan kontemplacji, głębokiej obecności, a kiedy z niego wychodzisz, wszystko wokół ciebie wydaje się zmienione, jakbyś podróżował w czasie. To zjawisko nie jest halucynacją ani zaburzeniem. To symptom tego, że twoja świadomość przestaje działać według liniowych praw trzeciego wymiaru. W piątym wymiarze, tym bardziej rozszerzonym planie świadomości, do którego wielu uzyskuje dostęp, czas nie jest mierzony zegarami, lecz wibracją. Oznacza to, że nie żyjesz już pod tyranią tykania zegara, ale pod energią głębokiego teraz.
A kiedy twoja dusza zaczyna dostrajać się do tej wyższej częstotliwości, twoja percepcja czasu się zmienia. Wspomnienia zaczynają powracać bez wyraźnego powodu. Czasami to, co uważałeś za zapomniane, wraca z siłą, a innym razem masz wizje, przeczucia lub sny, które wydają się scenami z przyszłości. Zdarzyło ci się wiedzieć, co się wydarzy, zanim się wydarzyło. Albo mieć uczucie, że już coś przeżyłeś, chociaż wiesz, że to pierwszy raz. To dlatego, że twoja świadomość uwalnia się od linearności, zaczyna poruszać się wielowymiarowo, a to, drodzy przyjaciele, jest jednym z najjaśniejszych dowodów na to, że się wznosisz. Nie tracisz poczucia czasu, odzyskujesz prawdziwy sposób jego doświadczania, z poziomu duszy, a nie zegara. Jedna z najbardziej niepokojących, a zarazem odkrywczych oznak duchowego wzniesienia dzieje się w świątyni, którą zamieszkujesz. Twoim ciele. Nagle coś się zmienia. Zaczynasz czuć, że już nie jesteś taki sam. Wewnętrzne temperatury wahają się bez powodu. Możesz być spokojny i nagle fala gorąca przechodzi przez twoją klatkę piersiową, albo subtelna wibracja aktywuje się w twoich dłoniach, stopach, dolnej części pleców. Szumy w uszach, elektryczne ukłucia na skórze, dreszcze. Nie wyobrażasz sobie tego. Rekalibrujesz swoją energię. A co najbardziej uderzające, zaczynasz odrzucać jedzenie, które kiedyś lubiłeś. Pewne produkty, zwłaszcza te najbardziej przetworzone lub o niskiej wibracji, już ci nie służą. Nawet twoje stałe miejsca zaczynają wydawać się gęste, niewygodne. To tak, jakby twoje ciało mówiło: nie mogę tu być. To nie oznacza, że jesteś chory, ale przechodzisz przez rodzaj duchowego objawu, który nie pojawia się w książkach medycznych, ale który zgłasza coraz więcej przebudzonych dusz. Ponieważ to, co kiedyś ignorowałeś jako zwykłą dolegliwość, teraz postrzegasz jako wiadomość od duszy. A gdy twoja częstotliwość zaczyna rosnąć, twoje ciało staje się wyrocznią. Mówi do ciebie nie słowami, lecz odczuciami. Ta niewytłumaczalna zmęczenie po powierzchownej rozmowie, ten ucisk w klatce piersiowej, gdy wchodzisz do miejsca naładowanego emocjami, ta potrzeba głębokiego oddechu, gdy jest dużo hałasu. Każdy sygnał fizyczny jest rodzajem świętego języka, a ciało w swojej mądrości przestaje tolerować to, co z tobą nie rezonuje. To, co kiedyś znosiłeś z przyzwyczajenia, teraz odrzucasz z najgłębszych pokładów twojej duchowej biologii. Już nie jesteś stworzony do przetrwania na autopilocie. Twoja dusza domaga się spójności wibracyjnej. Dlatego w tym procesie twoje ciało nie choruje. Ono się oczyszcza. Płacze za tym, co przemilczałeś. Drży, gdy jesteś blisko kogoś, kto ci nie służy.
Uspokaja się, gdy jesteś z ludźmi, którzy karmią twoją duszę. Zaczyna wybierać za ciebie. Twoim jedynym zadaniem jest słuchać go, ufać mu, dziękować mu, bo każde uczucie, które odczuwasz, jest prawdą, której twój umysł jeszcze nie potrafi przetłumaczyć. Nadchodzi moment na duchowej ścieżce, w którym nie możesz już ignorować tego, co czujesz, ponieważ to, co czujesz, nie pochodzi tylko od ciebie. To tak, jakby otworzyły się wewnętrzne drzwi i zacząłbyś wchłaniać energię otoczenia jak gąbka. To, co kiedyś po prostu widziałeś lub słyszałeś, teraz czujesz na skórze, w klatce piersiowej, w duszy. Idziesz na spotkanie i wychodzisz wyczerpany. Rozmawiasz z kimś i wyczuwasz jego ukryty smutek. Słuchasz wiadomości i ogarnia cię niepokój, którego nie potrafisz wyjaśnić. Ta wrażliwość nie jest słabością. To sygnał, wyraźny sygnał, że twoje pole auryczne się budzi, że twoje subtelne zmysły się aktywują. Dzieje się tak, że gdy twoja wibracja wzrasta, zaczynasz dostrajać się do subtelniejszych częstotliwości. Postrzegasz emocje, wibracje, myśli nawet na odległość. Możesz poczuć kogoś bez potrzeby go widzieć. Możesz wyczuć, czy rozmowa jest nacechowana prawdą czy manipulacją. I chociaż na początku może to wydawać się przytłaczające, w rzeczywistości jest to dar, który się budzi. Niektórzy nazywają to empatią, inni percepcją energetyczną, ale w rzeczywistości to twoja dusza trenuje się, by odczytywać świat z wyższego poziomu świadomości. Bo bycie wrażliwym nie oznacza, że jesteś zepsuty, oznacza, że jesteś przebudzony. To forma mądrości, która nie pochodzi z rozumu, ale z rezonansu. To, co kiedyś wydawało ci się nieistotne, teraz cię przenika. Gęsta cisza, puste spojrzenie, miejsce, z którego masz ochotę uciec, nie wiedząc dlaczego. Wszystko to jest informacją, którą twoje pole energetyczne już interpretuje. I tak może być trudno. Możesz czuć się wyczerpany bez powodu, chcieć się odizolować, kwestionować, czy nie tracisz kontroli. Ale to nie tak. Dzieje się tak, że twoja wrażliwość się wyostrza. Rozpoznajesz prawdę za pozorami, a to wymaga odwagi, uwagi i przede wszystkim współczucia. Bo czując więcej, możesz też kochać głębiej, rozumieć głębiej i służyć jako przewodnik dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, co ty już postrzegasz bez słów. Jest etap w procesie wzniesienia, w którym wszystko zewnętrzne zaczyna się rozmywać i rodzi się potrzeba, której nie możesz zignorować. Bycia samemu, w ciszy, ze sobą.
Nie chodzi o izolację ani odrzucenie świata, ale o wewnętrzne wezwanie do ponownego spotkania z własną esencją. To tak, jakby twoja dusza szeptała: Gasie, chodź, wróć do siebie. Odkrywasz, że prawdziwe towarzystwo nie jest w tym, co cię otacza, ale w twoim własnym centrum. Głośna muzyka przeszkadza, powierzchowne rozmowy męczą, a w zamian wiatr, woda, cisza cię uzdrawiają. To święty powrót do wewnętrznej świątyni. I w tej ciszy dzieje się coś zdumiewającego. Zaczynają napływać głębokie zrozumienia, których nie szukałeś. Obrazy, wiadomości, intuicje. To tak, jakby twoja świadomość otworzyła kanał z wyższymi wymiarami. Pomysły, których nie miałeś, rozwiązania, których się nie spodziewałeś, wiadomości, których do końca nie rozumiesz, ale wiesz, że pochodzą z miejsca większego niż ty. Te napływy informacji nie są fantazją. Są językiem duszy we wzniesieniu. Kanalizujesz mądrość, której wcześniej nawet nie znałeś i zaczynasz mówić, pisać lub działać z wiedzy, która nie jest nauczona, lecz przypomniana. Ale być może najsilniejszy i zarazem najbardziej przerażający efekt to szósty. Poczucie, że umierasz wewnętrznie. Że wszystko, czym byłeś, rozpada się. Że już nie rozpoznajesz swoich upodobań, celów, relacji. Może to przypominać otchłań, jakbyś tracił poczucie samego siebie. Ta wewnętrzna śmierć jest realna, ale nie fizyczna. To rozpad starej tożsamości. Ego krzyczy, umysł wątpi, serce płacze. Ale po tym pozornym upadku przychodzi coś, czego nie da się opisać słowami, niewytłumaczalny spokój, jasność, która nie pochodzi z myśli i głębokie poczucie misji, celu, pewności. Wielu nie wie, że ten chaos jest przedsionkiem wibracyjnego skoku. Nie upadasz, odradzasz się. Stare musi umrzeć, aby to, co autentyczne, mogło się narodzić, a ty już jesteś w trakcie duchowego porodu. Dlatego wszystko wydaje się tak intensywne, bo nie chodzi tylko o zrozumienie, chodzi o wcielenie nowej wersji twojej duszy na tej płaszczyźnie. Dziś zatrzymaj się na chwilę, oddychaj, poczuj. Nic, czego doświadczasz, nie jest przypadkowe. To nie błąd, ani dziwna faza, ani bezsensowny emocjonalny upadek. To głęboka transformacja. To wezwanie twojej duszy, która mówi ci: jesteś gotowy. Bo chociaż czasem twój umysł wątpi, serce się męczy, a ciało drży, jest w tobie część, która już wie, która wiedziała od zawsze, wznosisz się. Zostawiasz za sobą warstwy, rany, maski i odradzasz się jako ten, kim naprawdę jesteś, istota światła w ekspansji. Nie zawodzisz, ewoluujesz. Nie jesteś zepsuty, rekonfigurujesz się, bo wzniesienie to nie czysta i lśniąca ścieżka. To proces demontażu, oczyszczenia, konfrontacji z własnym cieniem, aby móc wcielić swoje prawdziwe światło.
Tak, to niewygodne. Tak, boli, ale jest prawdziwe. A jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że twoja dusza wybrała przebudzenie w tym życiu. Nie wszyscy to robią, nie wszyscy wytrzymują, ale ty, mimo wszystko, wciąż tu jesteś, pamiętając. Twoje przebudzenie to nie szaleństwo, to cel. I chociaż nikt wokół ciebie tego nie rozumie, chociaż czujesz się samotny lub niezrozumiany, wszechświat cię teraz otacza. Jesteś prowadzony, wspierany i towarzyszą ci siły, które wykraczają poza to, co widzialne. Nic, co czujesz, nie jest nieważne. Każda łza, każda chwila ciszy, każdy impuls do zmiany swojego życia jest częścią duchowego przepisywania, którego doświadczasz. Nie jesteś słaby, bo czujesz. Jesteś odważny, bo przechodzisz ten proces z otwartym sercem. Teraz jest czas na wybór. Nie ukrywać już swojej wrażliwości, swojego połączenia, swojej subtelnej mocy. Nadszedł czas, by żyć swoim wzniesieniem świadomie, honorować je z pokorą, wiedząc, że nie jesteś lepszy od nikogo, ale też nie gorszy. Jesteś mostem między światami, duszą, która przyszła, by pamiętać i pomagać innym również pamiętać. Świat potrzebuje twojego światła. Twoja energia nie jest już zwyczajna. Przekroczyłeś próg. I dlatego nic już nie będzie takie jak dawniej.